Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj pokażę wszystkie rzeczy, jakie zabieram na krótki wyjazd z psem, na przykład dwudniowy albo trzydniowy, taki krótszy wyjazd. I tutaj mam taką torbę, która jest Sonii. Jest tu takie łapki, taka zwykła torba. Tutaj mam wszystkie rzeczy dla niej, jakie zabieram na wyjazd. A taka saszetka. Smaczki biorę te. Jeżeli chodzi o smakołyki, to biorę też resztkę tutaj tego Let's Bite. Takie dentystyczne tutaj są takie dwa pakowane z Purina Friskies. Taki jeden kabanosik właśnie z tych, który kupowałam w Tesco. Tu jeszcze została resztka kabanosika tego z Planet Pet Society, ale już ostatni kawałek. Taką najważniejszą rzeczą, jaką biorę, jest karma. Tutaj mam karmę dla Sonii. Tu Sonia przyszła. Zaraz wam pokażę. Więc tutaj mam karmę. A tutaj jeszcze do karmy wrzuciłam dwa takie ciasteczka, to z Hiltona i to z Lolopets. Więc mam to w takim pojemniczku. Kolejną rzeczą jest podróżna miseczka, tylko że my tutaj już jesteśmy na wsi, więc już mam do niej nalaną wodę i nie będę wylewać, ale tylko podróżna ta większa. Następnie to jest bidon. Kula smakula ta niebieska. Taka zwykła piłeczka czerwona z tej gazetki Mój Pies i Kot. Taki szarpek, który zrobiłam dla Sonii sama. Tutaj mam ten pojemnik na woreczki. Takie z grzebów wzięłam, chociaż raczej mi się nie przyda. Pluszową zabawkę. Torebeczkę na smakołyki. Z zabawek to jeszcze wzięłam, to też jest na przysmaki, więc jej wzięłam. I jeszcze taką kostkę właśnie gumową z gazetki Mój Pies i Kot. Z akcesorii spacerowych wziąłem tą smycz Flexi. Dalej taką zwykłą smycz przepinaną, ponieważ też może się przydać. Szelki, to co najczęściej używamy. Na wszelki wypadek wziąłem obróżkę.
A, jeszcze taką piłeczkę zapomniałam, wzięłam też. Tutaj wzięłam Sonii taką apaszkę, chociaż raczej nie będziemy jej używać, bo bardziej ją wzięłam tak, żeby może Sonii w niej zdjęcie jakieś zrobić. A tutaj jeszcze kolejne mam woreczki takie ładne, różowe. I już ostatnią rzeczą, chyba ostatnią, którą wzięłam, to jest taki kocyk w łapki. Ponieważ kocyk też zawsze może się przydać, jak pies będzie gdzieś spał, żeby mu położyć taki kocyk, który już zna. I jeszcze zapomniałam Wam pokazać, wzięłam te smakołyki z Alpha Sprint, nie wiem, czy ktoś tak czyta, czy Alpha Sprint, chyba Alpha. Więc jeszcze wzięłam te smaczki, one są tutaj już otworzone. I to są wszystkie rzeczy, jakie wzięłam na wyjazd z psem. Na kilkudniowy wyjazd z psem właśnie. Wszystkie rzeczy, jakie zabieram dla Sonii. Jeżeli taki filmik Wam się podobał, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Sonia! Tutaj macie Sonię.